L T piętnaście. Niewielki i wszechstronny. L T piętnaście to najmniejszy z oferowanych przez nas modeli traków. Jest popularny szczególnie wśród tych klientów, którzy przecierają drewno na własne potrzeby. Cieszy się również dobrą opinią doświadczonych przedsiębiorców. L T piętnaście jest niewielki i niedrogi, ale wszechstronny. W razie potrzeby może być łatwo przewieziony na nowe miejsce pracy. Brzeszczot to najważniejszy element traka. Zawsze stosuj odpowiednie brzeszczoty. Zalecamy odpowiednie typy brzeszczotów firmy Wood-Mizer. Właściwe naciągnięcie brzeszczotu zapewnia dokładne cięcie. W standardzie L T piętnaście jest dostarczany z dwoma segmentami łoża o długości dwóch metrów siedemdziesięciu centymetrów każdy lub z trzema o długości metra dziewięćdziesięciu pięciu centymetrów każdy. Jeśli zajdzie potrzeba przecierania dłuższych kłód, można dokupić potrzebną ilość segmentów. Nie ma ograniczenia co do długości budowanego łoża. Śruby łączące umożliwiają szybkie przedłużenie łoża, zaś regulowane podstawy jego równe ustawienie. Oporki boczne zabezpieczają kłodę podczas załadunku i umożliwiają precyzyjne docinanie kantówek. Klin kompensujący skos kłody pozwala na ułożenie kłody na łożu traka w taki sposób, aby uzyskać optymalną pozycję cięcia. Docisk unieruchamia kłodę podczas cięcia oraz umożliwia cięcie ostatniej deski do grubości dwóch i pół centymetra. Ramię prowadnika brzeszczotu zapewnia maksimum stabilności podczas cięcia. Ramię jest łatwo regulowane z pozycji operatora. Dzięki systemowi czyszczenia brzeszczotu zwiększa się jego żywotność oraz utrzymuje się wysoką jakość cięcia. Skala umożliwia ustawienie dokładnej grubości przecieranego materiału. Ograniczniki zabezpieczają głowicę przed zbyt niską lub zbyt wysoką pozycją na maszcie. Tym samym unika się potencjalnych szkód i zapewnia bezpieczeństwo pracy operatora. Posuw głowicy góra-dół posiada napęd elektryczny, natomiast posuw przód-tył odbywa się za pomocą korby ręcznej. Trak L T piętnaście jest bardzo łatwy w obsłudze i dlatego jest doskonałym wyborem dla początkujących w branży drzewnej. L T piętnaście niewielki, ale funkcjonalny. Jest wyposażony w silnik elektryczny o mocy siedmiu i pół lub jedenastu kilowatów. Jeśli nie ma dostępu do sieci elektrycznej, może być dostarczony z silnikiem wysokoprężnym dziesięć koni mechanicznych lub benzynowym trzynaście koni mechanicznych. Szybki w montażu, prosty w obsłudze. W celu uzyskania dokładniejszych informacji skontaktuj się z najbliższym przedstawicielem firmy Wood-Mizer.